I tu nie będę mogła siedzieć.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, witam cię serdecznie, Bumi. Czy mógłbyś nam coś o sobie opowiedzieć?
Dzień dobry, witam Marcinie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich, z którymi niestety nie będę mógł tak interaktywnie się porozumieć, co było naszym trochę takim planem, z uwagi na to, że udało mi się dostać jutro pracę, a wiadomo, jak z tą pracą w tym momencie jest, no ale nie o tym. Generalnie przecież. Słuchajcie, ja mówiąc o sobie tak najkrócej, jestem Polakiem pochodzenia afrykańskiego. Urodziłem się w Polsce, całe życie w Polsce się wychowywałem. Pracuję w strefie muzycznej, jakby, jestem DJ-em, ale czasem też występuję live z muzykami. Jestem, jak powiedziałem, wrocławianinem, natomiast od już blisko 16 lat mieszkam w Warszawie z uwagi na to, że w Warszawie jest ten rynek pracy trochę większy, większe możliwości, dzięki czemu mogę się tutaj realizować i spełniać swoje marzenia.
My poznaliśmy się na takim szkoleniu z Polskiej Akcji Humanitarnej, w czasie którego opowiadałeś nam o właśnie temacie tolerancji i tego, jak ze swojej pozycji postrzegasz różne zachowania, z którymi się spotykasz w Polsce. Zadawaliśmy, pamiętam, ci tam wiele pytań, których sami jako edukatorzy też byliśmy ciekawi. Pamiętam, że jednym z pytań było to, jak ty się czujesz i dlaczego to jest nie tak, jak na osobę czarnoskórą mówi się murzyn, bo dużo osób twierdzi, że one nie mają żadnego negatywnego skojarzenia i po prostu no, nie mają nic złego na myśli, kiedy do ciebie na przykład by tak się zwróciły, to co byś takiej osobie odpowiedział?
Generalnie odnosząc się do takie częste pytanie, które się pojawia, to jest trochę tak, że po prostu mamy inną perspektywę. Ja wychowując się tutaj z takim kolorem skóry, byłem tak nazywany przez lata i to w taki, jakby to słowo, jego jakieś znaczenie stało się takim czymś pejoratywnym. Z jakiego powodu? Z tego powodu chociażby, że było wypowiadane zazwyczaj w pewnym kontekście. I tak jak Można mówić, że no to jest tylko słowa, że to tak naprawdę kontekst się liczy, ale to umiejscowienie tego słowa w tym kontekście przez setki razy, jak nie tysiące tak naprawdę, spowodowało, że w ten sposób, trudno w inny sposób niż w sposób negatywny to słowo odbierać. Bo jeśli słyszy się, że coś jest 100 lat za murzynami, że murzynów mam od tego, ciemno jak w dupie murzyna, przepraszam, a więc to słowo staje się czymś takim gorącym kartoflem w pewien sposób. Z drugiej strony też mogę powiedzieć, że no nikt, no nie chcę używać tu takich wielkich kwantyfikatorów, ale no bo z pewnością są takie osoby, które mogą tak o sobie powiedzieć, ale z tej naszej czarnej społeczności, z którą mam jakiś tam kontakt, to nikt sam siebie nie nazywa murzynem. I to jest też pewien taki znak, prawda? Zazwyczaj te osoby chcą, szczególnie wychowane tutaj oczywiście, żeby mówić na nie czarny, tak jak mówi się na kogoś biały. I to jest takie słowo po prostu zwykłe, całkowicie wydaje mi się być neutralne. Jeszcze tak jak powiedziałem, wychowane tutaj, bo czasem jak zapyta się kogoś, kto nie jest stąd, a ma inny kolor skóry, czy to słowo murzyn mu przeszkadza, to on powie, że nie, absolutnie nie, ale ten człowiek nie jest w żaden sposób jakby związany z tym słowem, z jego negatywnymi takimi konotacjami, ponieważ się tutaj nie wychował i to słowo nie towarzyszyło mu od dziecka, nie było w stosunku do niego używane w jakimś tam właśnie kontekście. Dlatego też tego słowa nie identyfikuje w taki zły sposób i może je traktować całkowicie neutralnie. Ja muszę też przy okazji tego słowa murzyn trochę wyjść jakby poza i powiedzieć, że jest cała gama takich słów. Oczywiście nie chodzi o to, żebym chciał te słowa wykluczać, ja czy ktokolwiek inny, ale które z jakichś przyczyn przestają być słowami neutralnymi, chociażby w związku z takim nawet pierwszym impulsem, który się odbiera. W stosunku do mnie często, wielokrotnie w przeszłości, jak i teraz, używało się bardzo różnych i używa bardzo różnych określeń. I są określenia, które nie są pochlebnymi określeniami, są w pewien sposób ustawione w jakimś kontekście i w momencie, kiedy mówi się o kimś małpa, bambus, asfalt, to te słowa, no w zasadzie, no bo małpa, no to jest małpa po prostu, no come on. No asfalt, no to jest, no po prostu to jest asfalt, czy bambus, no przecież, no, To jest słowo, które nie powinno wywoływać żadnych absolutnie emocji. Natomiast ja, słysząc te słowa jako wyzwiska w stosunku do siebie przez bardzo wiele lat, niestety w tym momencie to jest taki trochę przykry mechanizm, z którym trzeba sobie radzić, ale słysząc takie słowo pod tytułem bambus, gdzieś całkowicie neutralnie wypowiedziane, ja od razu automatycznie to słowo gdzieś jest u mnie podpięte w tym negatywnym kontekście, że słysząc słowo bambus w rozmowie jakiejś, czuję od razu takie ukłucie i po chwili, znaczy jakby radzę sobie z tym bez problemu, ale po chwili muszę zdać sobie jakby sprawę, co jest takim automatycznym procesem, że to słowo nie jest wypowiadane w takim kontekście. Po prostu już samo to słowo powoduje pewnego rodzaju takie no, wzniesienie gdzieś emocjonalne, już jakąś taką reakcję nie do końca pożądaną, gdzie to słowo powinno być całkowicie słowem neutralnym. I tak jak mówię, to nie chodzi o to, żeby to słowo wykluczać, czy też inne, tak jak samo nazwanie kogoś murzynem, już słowo, które jest pewnym określeniem, u którego osoby z czarnej społeczności chcą jakby stronić, tylko po prostu mówi o pewnym zjawisku, które niestety istnieje i to jest taki jakby wstęp, coś, co może dać pewnego rodzaju świadectwo tego, że ten rasizm w Polsce jest i że oczywiście nie tylko w Polsce, i że w jaki sposób on bywa namacalny dla osób o innym kolorze skóry.
Mhm. Okej. No właśnie, miałem o to zapytać, bo podróżujesz zapewne też po innych krajach, też innych krajach Europy. Jak polskie społeczeństwo przedstawia się na tle społeczeństw krajów na przykład zachodnich, jeśli chodzi właśnie o takie podejście tolerancji?
No właśnie, tutaj chciałbym w pierwszym zdaniu oczywiście podejść do samego słowa tolerancja, bo to w moim przekonaniu jest takie słowo, które jest jakby nie do końca pasującym słowem tutaj do określenia akceptacji drugiego człowieka, bo ja...
O właśnie, czyli jaka jest różnica między tolerancją a akceptacją?
No właśnie, bo ta tolerancja to jest, to kiedy możemy coś tolerować? Zadajmy sobie pytanie. No możemy na przykład tolerować no, czyjeś no, niewybredne zachowanie, czyjąś jakąś postawę, kogoś, kto jest wulgarny. No możemy do jakiegoś stopnia przeszkadza nam to, no bo to jest niegrzeczne, nieeleganckie, nie podoba nam się, wykracza poza jakiś, poza pewne zachowania, które mieszczą się w pewnym kanonie kultury, Ale w jaki sposób możemy tą osobę tolerować? Więc wydaje mi się, że nie powinniśmy myśleć w kategorii tolerowania innych osób tylko z tego powodu, że mają inny kolor skóry, czy też są innej orientacji, innego wyznania, prawda? Bo wtedy, no dobrze, to jest tak jakby powiedzieć, no dobrze, no niech sobie gdzieś będzie. Wydaje mi się, że dlatego, że to słowo nie do końca jest tym, które właśnie powinniśmy w tym kontekście w ogóle stosować. Bardziej wydaje mi się, że akceptacja.
Czyli z czym się wiąże akceptacja? O ile więcej to jest niż tolerancja?
Dlaczego? Myślę, że to jest więcej, bo akceptacja jest to słowo, które jest słowem bardziej otwartym. Mówi, że coś akceptujemy i że jesteśmy na coś bardziej otwarci jakby. A tolerancja to tylko tolerujemy coś. Tak mi się wydaje, jakby gdybyśmy zostawili, myśląc o języku, zostawili te dwa słowa. Ale wracając do pytania, które zadałeś, oczywiście tak jak gdzieś tam już wspomniałem, ten rasizm to nie jest tak, że w Polsce jest rasizm, a gdzie indziej jest cudownie. Nie, tak nie jest. Wszędzie w państwach Europy i świata ten rasizm jest, funkcjonuje, istnieje. To są po prostu jakby, nie odwołując się już do jakiejś definicji, ale to są po prostu często bardzo uprzedzenia powodowane jakimiś kalkami kulturowymi, jakimiś relacjami osób trzecich, albo nawet czasem bezpośrednim kontaktem z kimś, który w jakiś sposób ukształtował naszą opinię o całej grupie. No tutaj mogę powiedzieć, że mam w Polsce znam super, mam wielu przyjaciół, bardzo świetnych ludzi, ale miałem też bardzo wiele niestety bardzo przykrych sytuacji i gdybym miał przez pryzmat jednego kontaktu z kimś oceniać całą grupę społeczną, popełniłbym diametralny błąd. W ten sposób nie da się, nie można zrobić jednego podsumowania. Po prostu jesteśmy tylko, tak naprawdę jesteśmy ludźmi i każdy tutaj w sytuacji 1 do 1 odpowiada sam za siebie. Nie możemy oceniać całej grupy miarą tego, że ktoś był w stosunku do nas niegrzeczny, źle się zachował. To nie daje nam pełnego obrazu. Tak jak często jest, nie wiem, można spotkać się z sytuacją, kiedy osoba trzecia, ktoś wypowiada się za jakąś grupę społeczną. Mówi, że te osoby, coś tam. Warto oddać głos osobom bezpośrednio zainteresowanym, czy tym, o których tak chcemy rozmawiać, czegoś się dowiedzieć od nich, bardziej nie o nich. Tylko jeśli o nich, to od nich.
Tak, a mam takie pytanie, bo byłeś nastolatkiem w polskiej szkole, więc przeszedłeś przez te rzeczy, przez które też przechodzą w tym momencie nasi uczestnicy Tarnowskiej Akademii Nauki. I czy spotykały cię wtedy jakieś nieprzyjemności w związku z innym kolorem skóry i w jaki sposób sobie z tym radziłeś, albo jakbyś miał poradzić ludziom, którzy nas oglądają, którzy mają jakieś, z jakiegoś powodu są hejtowani, szykanowani, są ofiarami przemocy takiej psychicznej też. Co oni powinni, jak można sobie z tym radzić?
Więc tak starałem się spojrzeć na tą moją sytuację. Ja się urodziłem w 72 roku, także już trochę czasu od tego upłynęło. Co mogę powiedzieć? No, to był dla mnie bardzo trudny czas, bo w sytuacji, kiedy tak naprawdę człowiek zaczyna dojrzewać i poszukuje swojej tożsamości, zadaje sobie pytanie, kim jest, to wszelkie sytuacje, które są jakieś jakby życiowo dla niego trudne, potrafią się bardzo mocno nad nim odcisnąć. No ja akurat miałem taką sytuację, że wychowałem się bez ojca, tylko z mamą. To był bardzo trudny dla nas czas. Mogę powiedzieć wprost, że sytuacja białej kobiety wychowującej czarne dziecko i wtedy, i w tym momencie również, bo z tym się spotykam, rozmawiam bardzo wiele z ludźmi, którzy gdzieś do mnie trafiają. To jest taka sytuacja naprawdę bardzo trudna i te osoby wbrew pozorom czasem możemy tego nie dostrzegać, osoby, które mają po prostu inny kolor skóry, taki w sensie przynależności do danej strefy geograficznej, do danej grupy kulturowej, która jest w tym obszarze normą, one po prostu nie, mogą w sposób zwyczajny, naturalny nie dostrzegać pewnych rzeczy, pewnych zachowań, bo to jest tak, ja to zawsze powtarzam, że takie sytuacje jakby jakieś przemocowe, trudne, nie dzieją się często w świetle reflektorów, tylko najwięcej jakichś trudnych sytuacji ja byłem atakowany na przykład werbalnie, bardzo rzadko wtedy, kiedy byłem wśród ludzi. Zazwyczaj było to wtedy, kiedy tak naprawdę nie było nikogo dookoła, kiedy nie mogłem się do nikogo zwrócić o pomoc, więc nie wiemy, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami gdzieś u sąsiada, bo tego po prostu nie widzimy. I dopiero w momencie, kiedy znaczy może inaczej, w sytuacji, kiedy zacząłem o tym rozmawiać z ludźmi, ze swoimi znajomymi, nawet dosyć bliskimi, oni byli strasznie zaskoczeni lub też zdarzały się sytuacje, kiedy tak naprawdę coś takiego się zdarzało i ci ludzie w pewien sposób mi bliscy, jakby tacy, z którymi miałem ten kontakt na co dzień, zwracali się do mnie, czy, słuchaj, takie sytuacje się dzieją często, ja nie miałem w ogóle pojęcia absolutnie, że coś takiego może się w ogóle dziać, że w takiej skali, że coś takiego może się spotykać. Po prostu takiej sytuacji się, no niestety nie dostrzega, każdy gdzieś trochę żyje w własnym świecie i ten świat odczytuje miarą własnych doświadczeń, jakby, które mu się przydarzają i trudno się niejednokrotnie postawić w czyjejś sytuacji na czymś miejscu i przenikliwie naprawdę dotrzeć jakby do sedna, zobaczyć tą całą paletę takich zachowań różnych, niefajnych, w sytuacji, kiedy się po prostu nie jest takim człowiekiem, nie ma się tego innego koloru skóry, czy nie jest innego wyznania, człowiek po prostu nie wyróżnia się.
Prawda? Ale właśnie, bo mówiłeś o tych osobach, o twoich kolegach. Może to jest tak, że właśnie będąc albo świadkiem, albo osobą, która może podejrzewać, że takie rzeczy się mogą dziać, może my możemy wesprzeć tę osobę, która jest ofiarą w takiej sytuacji. I na przykład, co dla ciebie byłoby wsparciem od tych kolegów wtedy, co by ci pomogło, żeby co oni zrobili, jak oni mogą ci pomóc? Bo na przykład mamy teraz sytuację, że mamy w polskich szkołach coraz więcej dzieci i imigrantów, na przykład z Ukrainy czy z Wietnamu, ale też dzieci Polaków, rodzin polskich, które wracają z Anglii, też rodzin takich mieszanych polsko-angielskich, polsko-indyjskich na przykład, gdzie właśnie dzieci mają też inny kolor skóry. I w jaki sposób, czyli to jest jakby doświadczenie w tym momencie bardzo dużej grupy uczniów, że mają taką osobę w klasie. W jaki sposób zwykły uczeń na co dzień może wesprzeć taką osobę, mając ją u siebie w klasie?
Tak, to tutaj mam takie dwie rady. Jakby pierwsza rada to będzie rada dla tych, którzy chcą w jakiś sposób pomóc, wesprzeć, tak jak powiedziałeś, właśnie te osoby, które są widocznie jakby z innego kręgu kulturowego, łatwo identyfikowane na mocy wyglądu.
Słuchajcie, tu nie chodzi o żadne bohaterstwo, absolutnie, żeby z kimś walczyć i tak dalej. Tak naprawdę, jeśli chcemy wesprzeć taką osobę, po prostu zwróćmy się bezpośrednio do niej, że jest po to, żeby starać się utwierdzić tą osobę, że jest kimś fajnym, wartościowym, że chce się z nią spędzać czas, że nie ma jakichś różnic między nami, jakichś barier, że nie będę cię z tego powodu, że wyglądasz inaczej, jakby w żaden sposób źle czy inaczej też traktował.
I to też nie musi być rozmowa w świetle reflektorów właśnie, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Natomiast jeśli zdarza się już taka sytuacja, w której jest no, jakaś sytuacja na przykład przemocowa, to absolutnie sugerowałbym tutaj nie zwracać się do tego, kto tą sytuację kreuje, kto stwarza to zagrożenie, do tego napastnika, tylko właśnie zwrócić się w tej sytuacji do ofiary i z nią zacząć rozmawiać jakby po to, żeby ta osoba czuła się, że jest ktoś, kto dobrze na nią reaguje.
napastnika,
To też wytrąca trochę oręż z ręki temu napastnikowi, jeśli widzi, że druga osoba nie przeciwstawia się bezpośrednio, bo też może się stać ofiarą, celem, tylko zaczyna rozmawiać właśnie z tą potencjalną ofiarą tego napastnika, tego oprawcy, dajmy na to, no to jest też takie jakby postawienie równości, znaku pewnej równości. Z jednej strony ta osoba, która jest szykanowana, atakowana, czuje się lepiej, bo widzi, że ktoś obok jest, a z drugiej strony, tak jak powiedziałem, to jest taki jakby sygnał, że no ten ktoś kogoś tu ma, może rozmawiać po polsku, albo no jakby to trochę jest taką formą jakby, no mówię, wytrącenia takiego orężu z ręki tego napastnika, tego, kto kreuje taką sytuację.
A gdybyś miał jedno takie marzenie dotyczące polskich szkół, gdyby spełniło się to, co sobie zamarzysz, to co byś chciał dla polskich szkół?
Zakrojoną edukację w zakresie wielokulturowości, która mogłaby się przełożyć na inne postrzeganie osób właśnie z odmiennego kręgu kulturowego, tak wyglądających, po pierwsze. Po drugie, właściwe też podejście do sytuacji takich zagrożeń, niebagatelizowanie je często przez osoby, które gdzieś tam sprawują pieczę nad tymi młodymi ludźmi.
Czyli nie zamiatanie pod dywan, tak?
Tak zwane klasyczne zamiatanie pod dywan, żeby to się nie działo, bo ja wiele razy zgłaszając się słyszałem, a nie, to był tylko jakiś tam chuligański był, a nie, to jednorazowa sytuacja. Okazywało się, że to wcale nie jest jednorazowa sytuacja, wcale to nie był tylko jakiś chuligański wybryk, a miarą tego, że ta sytuacja w porę, że nie było jakiejś reakcji, to niestety to uprzedzenie, ten ktoś coraz bardziej sobie, na coraz więcej sobie pozwalać. Więc to też jest bardzo istotne. A wracając jeszcze przed chwilą, zadałeś takie pytanie, ja też na nie chciałem odpowiedzieć, co zrobić, będąc w sytuacji właśnie takiej osoby, na miejscu takiej osoby, jak sobie z tym radzić? Ja tutaj tak naprawdę powiem szczerze, co mi pomogło miarą własnych doświadczeń. Ja miałem taki też duży problem z tym i dzięki temu, że angażowałem się w różnego rodzaju na 100% w sport, czy w jakiekolwiek zajęcia, jakiekolwiek pasje, jeśli realizujemy coś takiego, jeśli w to naprawdę angażujemy całym sercem, zwrotnie bardzo wiele dzięki temu dostajemy. Dostajemy takie drugie życie, całkowicie inną przestrzeń, bo często w tej przestrzeni właśnie realizacji tych pasji, tam nie ma miejsca na jakieś uprzedzenia, rasizm. Tam ludzie tak naprawdę bardzo często, jacyś rówieśnicy są tam z określonego powodu, żeby coś poznać, czymś się wyszkolić, coś zobaczyć, czegoś doświadczyć, czegoś się nauczyć. I tam, jeśli nawet pojawia się, bo to też nie jest całkowicie wolna przestrzeń od jakichś wątpliwości, dywagacji i różnych sytuacji, jeśli pojawia się nawet taka sytuacja, to na mocy właśnie takiego pewnego ukierunkowania całej tej grupy i wspólnej pasji, te uprzedzenia jakieś bardzo szybko zaczynają blaknąć.
Mhm.
One przestają mieć jakiekolwiek znaczenie.
Czyli mieć też inne środowisko poza szkołą, tak?
Tak, często tak. I to jest bardzo, bardzo istotne. To może być środowisko poza szkołą, to mogą być też zajęcia jakby szkolne, a dodatkowe, czy pozaszkolne.
Mhm.
Warto mieć takie drugie jakby życie. To bardzo wiele wnosi.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że...
Ja też, przepraszam jeszcze na koniec, tak jak rozmawialiśmy o bardzo różnych państwach i jakby nie poruszyliśmy może tego tematu nawet zbytnio, ale w innych państwach chciałem tylko powiedzieć jakby na koniec, że to jest też tak, że ten rasizm oczywiście też jest, tylko gdzie indziej panuje pewnego rodzaju taka poprawność polityczna.
Dobrze.
I ta poprawność polityczna narzucana często odgórnie jest, niektórzy mówią, no tak, oczywiście, ale ten rasizm jest tam zawoalowany gdzieś. Jest, oczywiście, zgadza się, ale ta poprawność polityczna powoduje, że ktoś na ulicy, no tak jak na przykład tutaj w Polsce, na mniej sobie jakby pozwala. Na mniej sobie pozwoli, dzięki czemu ta perspektywa tej ilości takich incydentów, które do nas docierają, takich bezpośrednich, jest dużo mniejsza i wiąże się z tym jakby dużo mniej bólu.
Mhm.
Ja wszystkim, którzy chcieliby pogłębić temat, są tym trochę zainteresowani. Ja tu mam taką książkę,
Mhm.
Takiej pani Reni Eddo-Lodge i ona nosi tytuł Dlaczego nie rozmawiam już z białymi o kolorze skóry? I to jest książka, która mówi o takim rasizmie strukturalnym. To jest bardzo ciekawe pojęcie też, bo myśląc o rasizmie, widzimy go jakby trochę w czerni bieli, ale taki rasizm to jest też nierówny dostęp do różnych szans, do edukacji, do postępów, do realizowania się w sposób zawodowy. On występuje w bardzo różnych postaciach, w bardzo różny sposób. Mój przyjaciel Wiktor Bagiński wystawia już trzeci spektakl mówiący o sytuacji rasizmu i tam pojawiają się takie pojęcia jak nanorasizm, gdzie właśnie już same spojrzenia ludzi, w których możemy widzieć niechęć, potrafią wywrzeć bardzo dużą presję na drugim człowieku i bardzo mocno się odcisnąć. Ale to tyle, co chciałem powiedzieć, ponieważ czas nam się kończy. Także ja bardzo dziękuję za zaproszenie, za waszą gotowość do poruszenia tak trudnego tematu i za otwarcie. Super, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia. Dużo zdrowia.
Wzajemnie, szczególnie w tym momencie, dużo zdrowia.
Pa, pa.
Pa!